Witam wszystkich, witam razem z Irkiem dzisiaj.
Cześć Wam.
Dzisiaj idziemy sobie wychillować się w teren z wykrywaczami. Będziemy próbować sobie coś wykopywać, że będziemy próbować sobie chodzić w terenie. Zajdziemy pierw na takie pole znane nam, a jak tam się nic nie uda wykopać, jak nam się znudzi w tamto miejsce, to po prostu w las uderzymy prywatny też do znajomego, także będziemy sobie działać. Także widzimy się na miejscu i miłego oglądania. Pomału uzbrajamy sprzęt. Irek mi pokaże co i jak, jak działać wykrywaczem. Kiedyś szukałem właśnie z Irka bratem, yy, też wykrywaczem, trochę mniej może skomplikowanym, a, ale Irek mówił, że nie jest takie to trudne, także wytłumaczy mi i będziemy działać sobie fajnie na polu. Jak coś się uda znaleźć, to postaram się to wszystko nagrywać. Także do zobaczenia. Także idziemy, działamy na polu. Irek jest kawałek dalej, no i działamy. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Jakiś sygnał. Słuchawki mam na uszach. Irek dał mi jeszcze słuchawki. Coś tu słyszałem. No nic. Jak uda się coś znaleźć, to będę nagrywał dalej. Irek coś znalazł. Co tam masz? Podkładkę?
No, sygnał wiadomo, jak na monetkę.
Pokaż, jak to bije. No bije, bije, no.
No i to jest sygnał jak na monetę, ale trzeba się z tym liczyć, no że hm, wiadomo.
Że, że trochę śmieci. No ale fajnie, fajna zabawa. Będziemy działać dalej. Ja na razie póki co nie mam jakiegoś konkretnego sygnału. Działamy dalej. Tutaj mam sygnał, ale Irek też coś znalazł. Podejdę do Irka. Co masz? Co znalazłeś? U mnie też jest sygnał, muszę tam dokopać to. Co znalazłeś?
No i mamy tutaj pięć peningów.
O.
tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok.
No i proszę.
No i proszę.
I elegancko.
I tak się właśnie,
Sze. Tak się dobrze bawisz, widzisz. Ja też się, też się dobrze bawię.
i tak się bawimy.
Idę tam dokopać.
Pięć kilometra to mi będzie ciężej.
No, ale dam radę. Fajna zabawa. Trochę człowiek pochodzi. Upalne słońce jest. No nic, zobaczymy. Zobaczę, co uda mi się tutaj znaleźć. U mnie dawało sygnał coś takiego. Nie wiem, czy to jest jakieś złotko, czy co. No ale nic, szukamy dalej. Mamy kolejny sygnał.
No dobrze, kopiemy. Fałszywy alarm, szukam dalej. Póki co znajduję takie druciki, jakieś złotka, kapsle, żadnej monety, no ale bawimy się dalej. Irek co chwilę coś tam znajduje, z tego co widzę. Co jakiś czas tam się schyla i coś kopie. Zaraz tam do niego podejdę. Irek ma jakiś sygnał.
To będzie jakieś zardzewiałe coś, wiesz? Kawałek zardzewiałego guzika, gwoździa.
Może jakiś gwóźdź.
Zobaczymy.
No ciekawe co tam.
O, a to jest ten lepszy sygnał, słuchaj.
Gdzie co masz?
No, kawałek blaszki jakiejś ocynkowanej, nie?
Aha. No, no, no.
No ale to musisz to kopać, bo tak to działa.
No tak to działa, no właśnie.
No.
No i trzeba działać dalej, nie? Ale mamy ukrop. Napiłem się przed chwilą wody i działamy dalej. Ostatnie podrygi, ostatnie podrygi z pola i przenosimy się zaraz do lasu. Zobaczymy, co tutaj Irek wykopał.
Bardzo ładny sygnał.
Tubka? O.
Bardzo popularna podczas szukania.
<laughs> No dobra, znikamy z tego pola i widzimy się w lesie zaraz.
Tak.
A jedziemy sobie do lasu, do znajomego. Idziemy sobie tam pogrzebać w ziemi, tam jest cień. Jesteśmy trochę zgrzani, co? <laughs> Ciepło trochę, nie wiem ile tu jest na słońcu, ale ze trzydzieści stopni. No i będziemy...
Ale nie idzie chodzić aż.
Nie idzie chodzić. Irek znalazł jedną monetę. Jaka to była moneta?
Piątka Walmara.
A, no ja znalazłem jeden drucik, <laughs> jedno złotko, jakiś kapselek. No ale dopiero obczajam sprzęt, także może Irek będzie mi pożyczał od czasu do czasu sprzęt, może się uda też taki kupić, jak, jak się wkręcę bardziej, także zobaczymy. Fajna, fajna akcja, fajna sprawa, trochę pochodzone i także idziemy w las, kawka i działamy w lesie. Także do zobaczenia. Trzeba sobie kawę zrobić. Irek ma ze sobą palnik, kuchenkę. Coś się przygryzie, jakieś coś słodkiego się zje. To gdzie ja teraz mam kubek? Chyba mam gdzieś. Miałem, powinienem mieć. Kurczę.
Masz tę swoją kuchenkę? To jedno nam wystarczy.
Nie wzię... Nie wziąłem. Nie wziąłem. Kubek jest. Wiesz co, ja zapomniałem kawy.
No zobaczę, chyba Grzesiu ma. Chyba Grzesiu nam da.
Ja pierd... Także takie numery. Zapomniałem kawy. Irek też zapomniał kawy, także z racji wojskowej chyba Irek będzie miał jakąś kawę, bo ja mam też z racji wojskowej i miałem przypadkiem sobie w plecaku w rogu.
Ty, mam. Też.
Masz, tak?
Dwie.
Masz dwie?
Jo.
No, Irek coś tam znalazł, jakąś kawę, także też spoko. No nic, trzeba się napić i działamy. Mamy, tak?
Wszystko mamy.
Jest kawa.
Jest kawa.
Spoko, także...
Przeszukane. Trzeba przeszukać zawsze pół samochodu i na pewno się znajdzie.
<laughs> No i pierwszą kawę mamy zalaną. Jeszcze Irek sobie tutaj zagrzeje. Zjemy coś słodkiego i będziemy ruszali w stronę kierunku lasu do, Ir- do Irka znajomego, także tam sobie będziemy działać z wykrywaczem. Do zobaczenia. Także Grzesiu, więcej takich, y, takich słodyczy, bo po prostu nam już się kończą. Od razu przy okazji pozdrawiamy Cię.
Pozdrawiamy, brat. <laughs> Ściskamy.
<laughs> Jesteśmy już w lasku i będziemy szukać skarbów. Także powoli działamy. Sprzęt już jest przygotowany i będziemy sobie ruszać. Chodzimy, chodzimy i nic konkretnego nie, nie słychać. Nie mam obczajone jeszcze tego sprzętu, nie znam się na tym jeszcze. Irek mi tak w skrócie opowiedział o nim, jak działać. I tak działam mniej więcej. Także szukamy, szukamy, aż coś znajdziemy.
Tym myślą.
Znalazłem coś takiego, jakiś ołów czy coś. W sumie nic ciekawego. Jeszcze dwa kapsle znalazłem i parę takich śmieci. No, szukamy dalej. Irek coś tam kopie. I co, masz coś?
Nie, kurde, jakiś złotko od tego, wiesz?
No właśnie, ja też miałem dwa razy też takie śmie- śmieci.
Od pasztetu.
Mała przerwa na wodę. Póki co nic konkretnego nie wyszło. Jakieś śmieciuszki powychodziły. Żadnych monet. No, a jeszcze chwilę pochodzimy i będziemy się zwijać może i do domu. Zobaczymy. Jak przejdziemy jeszcze kawałek, bo trochę tak tutaj teren nam został. Udało mi się. No tutaj widzę na oko łuska. Bije na osiemnaście, szesnaście. Nie wiem, co to są za ustawienia, bo się na tym nie znam. Ale łuska jest. Także coś takiego udało się znaleźć. No nic. Wcześniej miałem same śmietniska. W sumie to też nie jest żaden jakiś skarb, ale fajnie coś takiego już wykopać.
No tak samo jakieś druciki, kapsle, jakieś folie aluminiowe. Po prostu no nie mam wyczute tego sprzętu jeszcze i tak się do końca na tym nie znam, ale i tak się fajnie chodzi. Jest zajawka nawet spoko. Także szukam dalej. Tutaj mi bije piętnaście, czternaście, kopałem to. Nie wiem. Bezpiecznik. Nie wiem, coś takiego znalazłem. Irek znalazł prawdopodobnie. Co to jest łuska?
Ja.
Widziałeś? Następna łuska.
Zwykła pepesza.
No, szukamy dalej. Zabawa jest. W lesie jest trochę chłodniej.
Co u ciebie? Coś było?
No u mnie tylko tam jakiś bezpiecznik był i ta jedna łuska i reszta trochę śmieci, kapsel jakiś, jakieś druciki, jakieś złotka, coś takiego, nie?
Mm.
Także ten. No, wiesz, pierwszy raz tak działam, pierwszy od dłuższego czasu, nie? Bo mówię, z twoim bratem kiedyś chodziłem lata temu. No nic, działamy dalej. Fajnie w tym lesie, troszeczkę chłodniej. Także krążymy. Irek znowu coś tam kopie. I co? I kolejna łuseczka. No dobra, szukamy dalej. Także już wracamy pomału z terenu leśnego. No i co, udało się znaleźć jakieś śmieci, łuski, jakąś monetę z pola, tak?
Tak, jedną mamy.
Znalazłeś
Hm.
jedną monetę. No ale fajna zabawa, trochę pochodzona jest.
Jak Artur, wkręcisz się?
No myślę, że no fajna sprawa, nie? Ja muszę się trochę tego nauczyć wszystkiego jeszcze. No ale
Od razu
z biegiem czasu, z biegiem czasu może się nauczę. Także
nie musi być jakiś najnowszy, ani najdroższy na początek.
no tak. Także mówię, super dzień, super, super towarzystwie.
Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcję i dzwonek dla mojego kolegi.
No, super by było. Także
No i piszcie komentarze. Dzisiaj, jak widzę, no nie był to najlepszy dzień na jakiekolwiek poszukiwania na monety, no ale nie zawsze to chodzi. Ryby też nie zawsze złowi, a jednak jeździ, prawda?
no, najważniejsze, że fajnie czas w terenie jest spędzony.
Kawę wypiliśmy w terenie.
Kawa, mu, kawa musi być.
Dobrą kawę. <laughs>
Także dziękuję za oglądanie i do następne, do następnego razu.
Pozdrawiamy.
Trzymajcie się.